Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Mamy szósta czternaście, można powiedzieć piętnaście. Ja jestem od czwartej dwadzieścia w trasie, a dzisiaj jest taki trochę vlog specjalny. A dlaczego? Ze względu na to, że przyjechałem obrobić działki, które mamy pod Warszawą. No i wybrałem taką porę, żeby jechać jak najwcześniej, chociaż mgła jest paskudna dzisiaj, strasznie się jedzie. Powiem szczerze, że no ciężko jest to opisać nawet, bo no mgła jest tak piekielna, tak się słabo jedzie. No miejscami to jechałem dwadzieścia na godzinę, bo była tak słaba bardzo widoczność. Mam nadzieję, że jak będę wracał, to już będzie dzień i nie będzie już, że tak powiem, e, takiej słabej pogody. A gdzie my w tym momencie dojeżdżamy, to Wam zaraz dokładnie pokażę. Jesteśmy na rondzie w Górze Kalwarii. Taka sytuacja. Mamy połowę działek zrobionych, mamy godzinę dziesiątą, także czas jest, uważam, bardzo dobry. Tym bardziej, że te działki wyglądały, zaraz Wam pokażę jak. Podjedziemy do końca. Ta w ogóle działka, którą teraz robię, to jest działka szwagra. O, działki wyglądały tak. Że tak powiem, jak Magda weszła w ich posiadanie, no to chcieliśmy, żeby po prostu działki były zadbane i razem ze szwagrem po prostu działamy. Będziemy później jeszcze siać trawę, żeby po prostu no, działki były ładne, zadbane, żeby nie było chaszczy, żeby to nie wyglądało jak ugór. Też powiem Wam szczerze, że taniej było mi przyjechać prawie sto kilometrów niż tutaj kogoś wynająć, no bo ceny to były z kosmosu. Ale daliśmy radę. Droga ciekawa, mgła taka. W ogóle teraz jeszcze widać jest mgła, ale jak żeśmy, yy, znaczy żeśmy, jak ja jechałem, to no taka cholera była ta mgła, powiem szczerze, że naprawdę, no coś okropnego. Oczywiście na tych działkach jest trochę perzu, ale no to już dla nas nie jest takie istotne, bo te działki nie będą typowo używane rolniczo, to znaczy nie będzie tu żadnego zboża. Gdyby było bliżej domu, to pewnie zboże by było. Ale z racji tego, że no jest kawałek drogi, no to nie jest to opłacalne. Dlatego będziemy siać trawę i ze szwagrem będziemy trawę kosić trzy cztery razy do roku i, i tyle.
W ogóle fajna ekspedycja taka. Ja tu już ciągnikiem jestem w sumie drugi raz już. Kiedyś też tu przyjeżdżałem. No i teraz tak jak widać z talerzówką. Pogoda jeszcze jest taka fajna. Także ta trawa powinna jeszcze ładnie powschodzić. Na razie nie nadają jakichś tam strasznych mrozów. Tu zobaczcie, całkiem inaczej to wygląda. Dobrze, bo cieszy oko, no. To co się robi, widać, przynosi efekty. Szwagier zadowolony. Także to też ważne. Bo ze szwagrem trzeba zawsze dobrze żyć. Też będzie trochę roboty na pewno przy tym siewie, ale, ale się zrobi już. Jak się przyjechało, to co prawda szwagier na miejscu, można powiedzieć, jest. No ale ja musiałem przyjechać specjalnie. Ale zrobimy, co nie zrobimy. Wszystko można zrobić. My na pola mamy już wszystko porobione, zrobione. Zboże już sobie rośnie, powykiełkowało, zrobiło się elegancko. No zobaczcie, na pewno lepiej, tak jak tu jest. Tu po sąsiedzku jest wykoszone, tu nie. Ale zrobimy i u nas będzie ładnie. Jeszcze na koniec, jak już będziemy mieli te wszystkie działki porobione, to jeszcze Wam pokażę, jak to po prostu wszystko wyszło. Ale naprawdę, no porównując to, co było, to uważam, że jest naprawdę elegancko. Jeszcze tutaj jesteśmy na drugiej działce. Zobaczcie, fajnie wyszło. Powiedziałbym, że bardzo fajnie wyszło. Teraz tylko posiać trawę, uwałować i będzie dobrze. No i oczywiście jeszcze czeka mnie wracanie do domu. O, jeszcze widzę, szwagier idzie. Także zaraz jeszcze będziemy tu coś troszeczkę działać.
Już mamy wszystko totalnie pokończone. Słupki graniczne są wkopane. Także zostanie tylko uwałować i będzie można kosić. A mi zostaje poprawić lusterka i lecieć do domu. Także taka fajna przygoda. Jak to się mówi, dobrze, że sprzęt jest w domu i można go było wykorzystać także, jak to się mówi, pod Warszawą. Także trzymajcie się. Pole mamy ogarnięte, jak widać. Ja tu lusterka muszę tylko poskładać i mogę jechać do domu. Dobrze wszystko wyszło. Bałem się, że nie pójdzie do końca po naszej myśli, ale jest dobrze. Szwagier ma jeszcze ogarnąć wał, żeby to uwałować i będzie całkiem, że tak powiem, malinowo. Słupeczki mamy powkopywane, graniczne, betonowe dodatkowo. I taka to robota. Dobrze, że udało się to ogarnąć. Dobrze, pogoda bardzo ładna. Akurat tutaj szwagier razem ze szwagierką przyjechali, to żeśmy to wszystko razem ogarnęli. Taki trochę, można powiedzieć, specjalny vlog wyszedł. Bo nie zawsze się jeździ traktorem pod Warszawę i robi ziemię. Także trzymajcie się i do zobaczenia.